Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początek chciałem tutaj małą informację przekazać. W niedzielę, w godzinach wieczornych, czyli tam 19:30, zaczną się kończyć moje aukcje slabów. Jeśli ktoś by chciał sobie coś wylicytować, to zapraszam. W opisie filmu jest link do mojego konta na Allegro, także jakby ktoś sobie życzył coś policytować, także zapraszam. Jeszcze jedna sprawa, moi drodzy, proszę nie zapomnieć o czytaniu opisu pod filmem. W opisie pod filmem umieszczam linki do sklepu snumizmatyka.pl wraz z kodem rabatowym, link do grupy facebookowej. Grupa facebookowa jest tylko i wyłącznie dla osób, które subskrybują mój kanał. Jest także tam link do mojego TikToka, linki do kanałów, które polecam oraz, tak jak już wspomniałem na początku, link do mojego Allegro. I to będzie w sumie, moi drodzy, na tyle. Dzisiaj tematem 2 złote, moi drodzy, z roku 34. Zaczniemy może od danych dla tej monety. A więc, moi drodzy, moneta dwuzłotowa o wadze 4,4 grama. Średnica monety jest to 22 mm. Moneta jest wykonana z srebra próby 750. Rand, obrzeże, bok ząbkowany, stempel zwykły, moneta obiegowa. Nakład, moi drodzy, monety dwuzłotowej z 34 roku jest to 10 425 000 sztuk. Monetę, moi drodzy, zaprojektował pan Stanisław Ostrowski, a monetę wprowadzono 5 grudnia 1934 roku do obiegu. W sumie i Wycofano ją 22 listopada 1939 roku rozporządzeniem ministra gospodarki i finansów spraw wewnętrznych Rzeszy, czyli tak zwanej Generalnego Gubernatorstwa. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? A opiszmy sobie awers. Moi drodzy, w centralnym punkcie jest godło, orzeł w koronie. Poniżej mamy rok bicia, datę emisyjną. Dookoła mamy Rzeczpospolita Polska. W otoku mamy ozdobne, można powiedzieć, krezy. W sumie nawet, moi drodzy, nigdy się nie zastanawiałem, jak fachowo nazywają się te ozdobne figury geometryczne. Geometryczne? Chyba nawet to tak się nie powinno mówić. No ale nie pamiętam, jak to się nazywa. Nigdy się nie zagłębiałem. Mamy słowo złote oraz dwie dwójki oznaczające nominał. Na rewersie mamy, moi drodzy, lewy profil głowy marszałka Józefa Piłsudskiego. U dołu z lewej strony mamy tutaj znak Mennicy Warszawskiej. Jest to znak herb Kościecha, używany przez Mennicę Państwową w Warszawie jako znak Mennicy Warszawskiej. Tutaj w tym miejscu pod pagonem mamy ledwo widoczne nazwisko projektanta, pana Ostrowskiego. Mamy także dwuzłotówkę z Piłsudskim, moi drodzy, z roku 36, ale o niej będę opowiadał w innym filmie. No i przejdźmy, moi drodzy, do cen. Zacznę od tego, że tą monetę 2, 3, 4 lata temu, może nie 2, ale 3, 4, 5 lat temu można było bez problemu sobie kupić w stanie pierwszym za 500-600 zł. Teraz, żeby kupić egzemplarz menniczy, no to trzeba troszeczkę, moi drodzy, pieniędzy wydać. Zaczniemy jak zawsze od Allegro. No i moi drodzy, jak widzimy, Czekajcie, troszeczkę to zbliżę. Jak widzimy w slabie NGC MS62 1699 zł. Tu mamy strzelecki, nie wiem, co robi strzelecki, mimo tego, że ja wpisałem, że to szukam 2 zł. Zresztą sprawdźmy, czy w ogóle, no tak, wpisałem 2 zł 1934 Piłsudski, a mimo tego przeglądarka Allegro pokazuje także inne nominały, co dla mnie jest niezrozumiałe. No i mamy, moi drodzy, zobaczcie, 1200 zł, 1200 za stan 2+. Ogólnie jeśli chodzi, tu mamy stan -1. Zerknijmy, jak wygląda stan -1 wedle sprzedającego. Powiększmy sobie zdjęcie. Czy to jest -1? No ciężko mi tutaj po takich zdjęciach cokolwiek określić. Ale mniejsza z tym, dobra. Lećmy dalej z tym przeglądaniem. Tu mamy, moi drodzy, NGC i jest to prawdopodobnie UNC Detalis, tak. Zobaczcie, za nawet czyszczoną monetę sprzedawcy wołają dość spore pieniądze. Mamy 800 zł. W jakimś lepszym stanie będzie mi tutaj naprawdę ciężko coś znaleźć. Ponownie AU Detalis 600 zł. Stan trzeci 549. Także jeśli ktoś nie ma takiej monety, no to wiadomo, zacząć sobie od jakiejś tańszej opcji i z czasem, gdy fundusze na to pozwolą, kupić sobie po prostu ładniejszy egzemplarz. Także moi drodzy, jest to naprawdę, można powiedzieć, pomału rarytasik, tak? I moi drodzy, jak moneta potrafi mocno zdrożeć? Tak jak Wam mówiłem, 500-600 zł za stan pierwszy. Aktualnie, no, jak widzieliście, no minimum to jest naprawdę te 2000 za stan pierwszy.
No i moi drodzy, jeśli chodzi o OneBit, no to już tutaj Wam podaję. Na OneBicie moneta nieogradowana z ceną wywoławczą, moi drodzy, bardzo niską. Ten egzemplarz, który teraz widzicie, naprawdę bardzo piękny, w stanie pierwszym. Estymacja była na poziomie 300 zł. Cena wywoławcza 240 za taką dwójeczkę. I moi drodzy, ta moneta sprzedała się bez gradingu za 6325 zł. Naprawdę potężne pieniądze. Praktycznie jak za monetę z Piłsudskim z roku 36, gdzie nakład jest tylko 75 tysięcy. Także egzemplarze, które są naprawdę wybitne, potrafią wybitnie kosztować. Ale wybitnie to już kosztował Moniak z marszałkiem Piłsudskim 2 zł 1934 w slabie NGC z maksymalną notą MS66. Wyśmienity, rewelacyjny stan tej monety. I moi drodzy, cena startowa tylko 10 tysięcy. A moneta sprzedała się za 16 675 zł. Za monetę dwuzłotową. Za marszałka Piłsudskiego tyle pieniędzy. To monetę, którą trzymam, jest to około aktualnie 2000 zł. Także moi drodzy, jak widzicie, numizmatyka nie jest, można powiedzieć, tanim hobby. No ale jak ktoś już tego bakcyla złapie, no niestety cierpi katusze, jeśli nie może zdobyć danego egzemplarza w niskiej cenie. Dobra. Moi drodzy, oczywiście zapraszam tutaj osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji, a aktualnym moim wszystkim subskrybentom dziękuję za komentarze, łapki pod filmami oraz za wsparcie mojego kanału. Także to będzie na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.